I oto lista startowa.
Młody Vicaut, junior, trzech Jamajczyków, Bolt, Blake, Carter. No i ten oczywiście Kim Collins, do którego mamy wielki szacunek, Lemaître'a wyrzuciło na zewnętrzny tor, trochę szkoda.
Nie, ale to wcale nie jest zły tor. To jest tor bardzo dobry, ponieważ masz przegląd wszystkich przeciwników, patrzysz tylko w jedną stronę, nie musisz się rozglądać tu i tam. Przy sprintach, biegu przez płotki na prostej jest to naprawdę dobry tor.
A wiesz, że to Hasely Crawford biegł chyba ze skrajnego toru w 76 w Montrealu i patrzył sobie na wszystkich i wygrał, to była wtedy wielka sensacja.
Znaczy trudno teraz powiedzieć...
Dwóch Francuzów po skrajnym, popatrz.
Tak, dwóch Francuzów w finale 100-metrówki. Oczywiście jest absencja tych zawodników, którzy zajmowali wysokie miejsca na świecie, ale no, czy pytanie, czy chodzi teraz w tym biegu o to, kto jest najszybszym człowiekiem świata? Oczywiście tak, no bo są to mistrzostwa świata, ale gdyby się coś miało stać Boltowi, co oczywiście nie wierzymy, to wtedy rzeczywiście takie pytanie byłoby zasadne. Ale czy zdobędzie medal Christopher Lemaitre? To jest pytanie, myślę, dnia.
Jimmy Vicaut, przed chwilą mogliśmy go przez chwilę podglądać, jak jeszcze przygotowywał się do startu. Mówiliśmy 10.07, ale 19 lat, mistrz Europy juniorów, fantastycznie uzdolniony. Daniel Bailey, Barbuda i Antigua.
Bailey.
Taki niewielki kraj jest jego ojczyzną w Ameryce Środkowej.
No i imponujący tutaj formą od samego świata z Paryża Kim Collins zmienił technikę biegu, skrócił krok, przyspieszył rytm, to bardzo dobrze mu robi. No, na razie jest jednym z kandydatów do medali. Walter Dix.
Walter Dix musi bronić honoru amerykańskiego sprintu, mocno nadszarpniętego honoru ostatnio. Brązowy medalista Igrzysk Olimpijskich 100-200 metrów, mistrz Stanów Zjednoczonych, ale chyba nie ma atutów, żeby tutaj powalczyć o medal.
Usain Bolt 9,58. Rzeczywiście, gdyby on pobiegł w Pekinie na pełny gaz, to byłoby gdzieś poniżej 9,50, ale kto wie, kto wie, może taki wynik padnie w Londynie. Ubiegły sezon Bolt potraktował znacznie luźniej, w tym też niewiele startował, ale tutaj widać, że jest świetnie przygotowany, chociaż na pewno nie będzie kręcił specjalnie tu rezultatu rekordowego.
Yohan Blake to jest jego już rekord życiowy, tegoroczny najlepszy wynik z biegu półfinałowego. Świetna forma, zaimponował. Jedyny, który w półfinale pobiegł poniżej 10 sekund. Yohan Blake.
Młody, zdolny trzech Jamajczyków i ten trzeci Nesta Carter. Oto on biegał w tej złotej jamajskiej sztafecie.
A obok niego na ósmym torze, jak mówiliśmy, Christopher Lemaitre.
Szalenie nam imponuje mistrz Europy. Sprowadził swój rekord życiowy poniżej 10 sekund do 9,92. I jedna sprawa, dotąd były dwa biegi w historii, dwa wielkie finały, w których sześciu ludzi biegło poniżej 10 sekund. To było Tokio 91 Mistrzostwa Świata i Pekin Igrzyska 2008. Nigdy nie siedmiu, tylko sześciu. Zawsze wtedy padał rekord świata. Czy tutaj może sześciu lub siedmiu pobiec poniżej 10? No, ten Amerykanin, ten Francuz Vicaut ma rekord życiowy powyżej 10.
Dobre pytanie, ale to będzie w dużej części również zależało od wiatru, który nie wiadomo jak wieje tam na dole. Tutaj w tej chwili na górze wieje jakby w plecy, ale to wcale nie znaczy, że tak jest rzeczywiście, bo te wiatry są różne. No, Bolt się zmobilizował. Chodzi o to, żeby pokazał światu, pokazał publiczności zebranej na stadionie, że jednak potraktował poważnie te mistrzostwa, nie będzie się bawił i dalej traktował tych swoich rywali jak dzieci. Lemaitre.
Czyli Bolt i kto drugi, albo jak szybko pobiegnie Bolt.
I kto drugi? U Lemaitre'a wiele zależy od startu. Nie może zostać tak jak w półfinale, bo wtedy będzie bardzo trudno. I Bolt falstart! Nie będzie mistrzem świata!
Niesamowita sprawa.
Nie ma nic na pewno.
Niesamowita.
Najszybszy człowiek świata nie będzie mistrzem świata. Przesadził. Przesadził zdecydowanie.
No to najbardziej sensacyjne.
Biegał szybko. Jest sensacja, ale nie o taką sensację nam chodziło. Ja myślę, że cała Jamajka załamana. Przyjechał potwierdzić, że nie ma na niego silnych i nie pobiegnie w finale.
No, ja myślę, że cały lekkoatletyczny świat załamany, bo przecież na Bolcie w tej chwili popularność tej dyscypliny sportu się jakoś trzyma. Tej pięknej dyscypliny sportu.
Ale teraz Lemaitre jest przed no, absolutnie życiową szansą na zostanie mistrzem świata w biegu na 100 metrów. To szybko się wszystko kształtuje. Oczywiście współczujemy Boltowi.
No to teraz mamy...
Był na luzie, ale troszeczkę jakby podszedł tak zbyt spięty.
Chciał się wstrzelić, chciał zrobić jednak świetny wynik.
Tak, chciał strzelić start. Chciał pójść maksymalnie mocno, tak jak tylko może. Ech.
No wyraźnie, nie pozostawało żadnych wątpliwości. No, zresztą już sam wiedział, to już nie była kwestia jakichś rozstrzygań, głosowań, powtórek. Po prostu zrobił falstart, musi zejść z bieżni i teraz dopiero mamy ciekawostkę i pytanie i konkurs
No teraz jest pytanie, kto zostanie najszybszym człowiekiem świata w biegu bez Bolta?
bez Bolta, tak. To jest naprawdę, i gdyby tak na przykład Kim Collins się zmobilizował niesamowicie, został takim mistrzem po latach.
Jest to możliwe. Jest to możliwe, dlatego że, no ja wiem, to jest straszne przeżycie.
No i szansa dla Lemaître'a niesamowita. Słuchaj.
Ale dla Bolta.
Dla Bolta to rozpacz, no. No rozpacz. Wiadomo, że na pewno główne jego zadanie i chęci wiążą się z Londynem, z Igrzyskami Olimpijskimi.
Vico, Bailey, Kim Collins na trzecim, Walter Dix na czwartym, piąty tor pusty, Yohan Blake na szóstym, Nesta Carter na siódmym i Christophe Lemaitre na torze ósmym. Kto zostanie najszybszym człowiekiem świata bez udziału Bolta? Tym razem dobrze wyszedł Lemaitre, zobaczymy również dobrze Kim Collins, Kim Collins, Lemaitre, Kim Collins i teraz przyspiesza Blake, Blake, Blake i Kim Collins jest trzeci, Walter Dix jest drugi, Lemaitre przegrał.
Lemaitre
Przegrał, a więc ten młody Yohan Blake z Jamajki został mistrzem świata.
no, zwietrzył szansę i ją wykorzystał. Pobiegł pięknie w półfinale i za to dostał w tej chwili nagrodę. Pod wiatr mi sekunda i 4 dziesiąte, pobiegł 9,93.
Dziesiąty.
To też wspaniały wynik.
2.
Wspaniały.
9,92 jest poprawka. Walter Dix i Kim Collins trzeci z medalem.
Dix 10,08, Collins 10,09. Pamiętasz w Paryżu, kiedy wygrywał ją 10,7, ale tam tak nie, z tym, że tam były trudne warunki.
Lemaitre, najwyższa pozycja w historii Mistrzostw Świata. Chyba wyrównał
Wyrównał przede wszystkim Alana Wellsa z 83 roku, który był czwarty.
Wellsa, tak. Czwarty, 10,19. Mimo że nie został tym razem na starcie, to jednak będziemy to oglądać za chwilę jeszcze raz w powtórce, ten środek dystansu, tam się za bardzo usztywnił.
No jeszcze Attila Kovács był czwarty, z tym, że po dyskwalifikacji Johnsona, no wiadomo, ale też był czwarty, tak żebyśmy byli zgodni ze szczegółami.
Ze statystyką.
Coś niesamowitego, niezwykły dramat. Trudno to do czegoś porównać, bo Linford Christie, kiedy, no to w 96 roku był zdyskwalifikowany w innej sytuacji.
No, mistrzem świata Yohan Blake, Jamajczyk, wicemistrzem Walter Dix, Kim Collins, brązowy medal, Christopher Lemaitre na czwartym miejscu, ale bez finału niestety Usain Bolt. I to jest informacja tego wieczoru.
Kłaniamy się, żegnamy widzów dwójki, zostajemy w TVP Sport.